Nie wiem, czy pamiętacie wierzbę z Hobbita, która smagała wszystkich swoimi pędami. Wierzby to są jedne z najbardziej niezwykłych drzew, tak jak tutaj. Mają niesamowitą moc życia. Zobaczcie, że to drzewo jest prawie puste. Został kawałek jakiegoś ściany tej wierzby, ale cały czas żyje. I często takie wierzby są pozostałością, takimi świadkami historii, pozostałością krajobrazów, których już nie ma. Krajobrazów wsi, stawów, rzek. Widać wokół coraz więcej zabudowy, ale została ta nieprawdopodobna wierzba. Jestem w środku, dokładnie sprawdziłem, czy nie ma tu jakiegoś gniazda szerszeni lub innych owadów. I dawniej takie wierzby funkcjonowały dzięki temu, że się je po prostu przycinało. Nie? Ta wierzba już od wielu lat nie jest przycinana. Możecie zobaczyć, że, że ciągle walczy. Walczy o światło, jest pełna życia jeszcze parę lat przed. A zapach jest nieprawdopodobny. Bardzo często z tego próchna korzystają pszczelarze, którzy, którzy używają po prostu do dymienia uli.
Pan Kasper jak zwykle w swoim żywiole łowi. Co udało się już złowić?
Mamy tutaj jedną larwę ważki w kuwecie.
Jest już larwa ważki.
Takie wodne safari nasze, bo rzeczywiście zobaczę, że woda jest pełna życia. Ale też uczy to cierpliwości, bo czasami człowiek zanurza tego podbieraka i nie ma dosłownie nic.
O, a tu nad nami szponiasty jakiś. O kurczę, nie będzie widać.
Coś złapane?
Zobaczymy jeszcze, czy coś się tu rusza. Nic, chyba że coś się zacznie wyłaniać.
I co złapaliśmy?
Zanurzyliśmy podbieraka zaledwie kilka razy i mamy już tu kilka owadów. Mamy larwę ważki. Tutaj mamy topielicę, najbardziej niezwykła, niezwykły chyba z tych dzisiejszych organizmów wodnych.
Topielica jest ekstra.
Taki podwodny zabójca.
Pluskolec jeszcze tu się ukrył.
Tak.
On się nam tutaj chowa pod tym żołędziem. Pokaż się tu.
Mnóstwo jest tu mikrożycia. Nie wiem, czy dobrze to widać na filmie, ale zobaczcie, że tutaj po prostu wszystko się rusza.
O, jaki jest szybki.
Są mniejsze larwy ważek. To błoto tutaj nagle zaczyna nam się powoli ruszać. Ciekawostką, że pluskolec jest takim nurkiem. On ma takie pęcherzyki powietrza, które zabiera pod sobą pod wodę, dosłownie prawie pod pachą.
Ma na brzuszku taki duży bąbel powietrza. No i dzięki niemu może pływać, w sensie nie topi się. O, jest malutki nartnik. Tutaj skacze.
I jeszcze widzimy tutaj drobne, to są chyba nicienie, takie po prostu poruszające się. Spróbujemy jeszcze zanurzyć się, że może uda nam się za jakąś pijawkę złapać.
Albo płaszczycę szarą. Moją ulubienicę.
Próbujemy dalej.